To, co się stało, przerosło wszelkie pojęcia. To jest y, mój kanał, to jest kanał oficjalny. Na tym kanale wyszły łącznie dwa szoty. Tutaj jest y, shot z Bibinosem, to jest y, odnośnie Łatwogangu, który będzie miał crossa z Bibinosem, tak przynajmniej mamy taką nadzieję, Polska górą. Ale wyszedł też shot Stanowski ma problemy. To jest shot, gdzie ja się wypowiadam na temat tej sytuacji właśnie u Stanowskiego, u tego, u Maciaka, jak oni tam razem ze sobą byli. I słuchajcie, ja rano wszedłem z ciekawości na ten kanał, żeby zobaczyć, jakie tam są komentarze. Chcę zobaczyć, czy coś jest do poprawy, czy coś możemy zrobić lepiej. Uuu. Istnieje narracja, że Maciak jest bardzo prorosyjski i wszyscy są, wszyscy po prostu jak jeden mąż krzyczą, że powinny się nim zainteresować służby, co nie? I to chyba jest prawda. Wejdziemy w komentarze. Generalnie wszystkie ucięły się godzinę temu, już nie ma żadnych nowych komentarzy od godziny. Wszystkie komentarze zostały zapostowane w ciągu tak naprawdę dwóch godzin czasu. I potem się ucięły. Przeczytajmy sobie jakiś, nie wiem, pierwszy lepszy komentarz. No może być pierwszy z góry. Jeśli uznać, że ktoś nie choruje na wtórny analfabetyzm i rozumie znaczenie budowanych zdań, to nie powinien mieć kłopotu z tym, co powiedział ten człowiek. Co powiedział ten człowiek, co nie? Możemy sobie zobaczyć ten fragment, żebyście mieli kontekst.
Każdy z nas tutaj w Polsce nie dałby rady, nie dałby rady wytrzymać takiej presji. To świadczy o tym, że jest bardzo dobrym politykiem.
Jeśli uznać, że ktoś nie choruje na wtórny analfabetyzm i rozumie znaczenie budowanych zdań, to nie powinien mieć kłopotu z tym, co powiedział ten człowiek. Generalnie, jeżeli jesteśmy przy budowaniu polskich, prawidłowych, składnych zdań, to bym się przyczepił, że zdanie zaczynamy z dużej litery, przed że dajemy przecinek. Tutaj powinien być przecinek. Wiecie, jeżeli chodzi o budowanie zdania, bym mógł być kąśliwy i mógłbym teraz powiedzieć, że coś tu jest nie ten teges. Porównanie Putina i sytuacji Putina do jakiegoś obszymura w aucie raczej słabe, tu nikogo nie ma w aucie! To jest dziwne. Jednak Putin dysponuje innymi środkami, aby odpowiedzieć na taką presję, jaką nakładają na niego państwa europejskie, wystawiając mu przysłowiowego ryja, aby uderzył i żeby mieć pretekst. Polska nadstawia policzek Rosji w sensie co? Wszystkie dywizje zmechanizowane, wszystkie polskie bataliony są przesunięte z granicy z Białorusią, są w Zachodniopomorskim czy gdziekolwiek w ogóle w Niemczech, a żołnierze tam przyjeżdżają tylko po to, żeby zdjąć spodnie i wypiąć dupę? Wypiąć dupę w stronę Rosji? To jest dawanie policzka Rosji, pretekstu do wojny? W ogóle rozumiecie tą abstrakcję? Pan Maciak nie chodzi i nie chwali Putina. Natrętnie go o to pytają. Pytajcie go o Polskę, a nie kandyduje, bo nie kandyduje na prezydenta Ukrainy. Zacznijmy od tego, że rozmawiamy o chwaleniu Putina, a nie rozmawiamy o kandydaturze na prezydenta Ukrainy. W ogóle tutaj jest poruszany wątek ukraiński, gdzie on nie ma żadnego przełożenia na treść szota. Rozumiecie to? To jest dokładanie sobie jakiegoś segmentu w ogóle do narracji, który tutaj się nawet nie pojawia. Ja wiem tyle, koleś, zero masz wiedzy, słabo analizujesz jednostronnie nic o Ukrainie i ich czynszach. Ich czynszach. Czy czynszach. Jak dla mnie jesteś zero jak ten Stanowski. Co z tego, że szot dosłownie nazywa się słabe zachowanie Stanowskiego, co nie? Ty myślisz, Cepie, że Putin odda Żydom Rosję, jak Polacy prostytutki oddali Polskę? <laughs> W ogóle jakaś totalna Abstrakcja! O czym ty mówisz do mnie? Palancie, zgul tę swoją kozią bródkę i przestań promować tego pajaca Stanowskiego. Tytuł szota. Słabe zachowanie Stanowskiego. Zobaczmy miniaturę. Stanowski ma problemy. Ja mam pytanie. Takie autentyczne. Jakie, jakie za- muszą zajść procesy myślowe, żeby stwierdzić, że ja promuję Krzysztofa Stanowskiego takim szotem? Jakie? I wiecie, co jest najlepsze? Jeżeli chcecie, możemy sobie na żywo wejść na parę kanałów i zobaczyć, co na nich jest. Co wy na to? No na przykład tego kolesia, co tak wyzywa. Palancie z gultę swoim brodą. No dobra, zobaczmy jego kanał, nie? Z wizytą na Białorusi! <laughs> Memy się piszą same. Koleś przychodzi, wyzywa mnie, ciśnie mnie, po czym wchodzicie na jego kanał i jest z wizytą na Białorusi kebabowy Mińsk. Świąteczne zakupy, mieszkanie. Ale okej, wejdźmy, dobra, może to jest, wiecie, może to jest przypadek, nie? Losowo zejdźmy sobie dalej. Nie wiem, Polak ma być myśleć po polsku, zaje się sobie z tym radzisz, a z każdym sąsiadem ma dobrze żyć. Idź w bloku, obrażaj wsz- wszystkich, wszystkich przez samo H, sąsiadów i potem żyj z nimi dobrze, nawet jak kogoś nie darzysz sympatią albo go nie lubisz, dyplomacja to jest umie... Dobra, słuchajcie, wy się teraz będziecie śmiać, ale ja znalazłem zdjęcie tego człowieka, nie? Tak wygląda osoba, <laughs> która napisała ten komentarz i to zakład. Idź obrażaj wszystkich! Polak ma być myśleć po polsku, a z każdym sąsiadem ma dobrze żyć. Idź blokuj, obrażaj wszystkich sąsiadów. <laughs> To jest mem, żeby nie było, to nie jest prawda, to nie jest tak naprawdę ten koleś, ale tak sobie wyobrażam tego kolesia, który to napisał. Ale dobra, nie, sprawdźmy może jego kanał. Rafał z dziewięć dwa dwa jeden. <laughs> Tu są filmy wrzucone cyrylicą, kurwa. To nie jest nawet śmieszne. Tylko, dobra, ej, to może być ukraiński, to może być, nie wiem, język z Kazachstanu, nie wiem, jaki jest urzędowy w Kazachstanie, może być białoruski, nie wiem, dobra, zobaczmy. Ja nie mam bladego pojęcia, co tu jest napisane, ja tu widzę tylko cyrylicę, nie? Dam sobie rękę uciąć, że to będzie rosyjski. Przetłumacz zaznaczony fragment na polski. Rosyjski. <laughs> Dosłownie zostałem zasrany ruskimi botami, które przyszły bronić swojego mocodawcy. Ja myślałem, że takie rzeczy dzieją się tylko na dużych, potężnych kanałach. Ja myślałem, że taka propaganda, nie, nie, ja wątpię, że tutaj G R U albo F S B albo cokolwiek maczało palce, bo jakby przełożeni tych ludzi zobaczyli, co oni piszą, to by trafili do łagru. Bo to, to nawet nie jest propaganda. To trzeba być po prostu debilem, żeby coś takiego napisać. A jak się mają do tego mordy na Palestyńczyka dokonywane przez Żydów? A co to ma do kandydatury na prezydenta w Polsce? Ja mam pytanie, co to ma wspólnego? Polactwo, gdyby ich spuścić z jankeskiej smyczy, to już by pobiegło na Ukrainę zdychać na jankieskie interesy i ma... O czym ty mówisz? O czym on mówi? Botem trzeba potrafić sterować.
I teraz co jest najlepsze? Część z tych profili wydaje się legitna. Ktoś może przyjść i stwierdzić, że na przykład no tutaj, no nie wiem, czy tu będzie coś takiego, no to jest zwykły profil, no to może być bot. Dwie subskrypcje, data dołączenia dwa tysiące dwunasty, okej, może to jest legitny profil. Marek Kondrat sześć dwa sześć sześć, ślizgawica na drodze, Bława, Ciekanów, wiadukt Konopki, część trzecia. Super materiał, bardzo ciekawy, bardzo dużo wprowadza. Może to jest legitny profil. I ktoś stwierdzi, ale przecież to są legitne profile, to są ludzie. A słyszeliście kiedyś o kradzieży profili? Jak powstają boty? Boty nie powstają tylko w taki sposób, że ktoś sobie siedzi i zakłada nowe konta. No nie. Wiecie, to jest, to jest abstrakcja, nie? Ale możemy iść jeszcze dalej, nie wiem, sprawdzić sobie. Ja akurat rozumiem Maciaka, bo jedyny, który rozumie, że jako kandydata prezydenta nie można obrażać innych głów państw. Aha, więc trzeba je wychwalać! Jeżeli robią źle, to trzeba je wychwalać. Inteligentne. Nie opowiadaj głupot i nie siej dezinformacji. Maciak nie jest prorosyjski.
Tak, tak. Każdy z nas tutaj w Polsce nie dałby rady, nie dałby rady wytrzymać takiej presji. To świadczy o tym, że jest bardzo dobrym politykiem.
Jest zajebistym politykiem. Putin jest dobrym politykiem i nie tobie o tym decydować. To mi jest to, żeby dać opinię. Tak samo jak każdemu człowiekowi na świecie jest to, żeby mieć własną opinię. Więc ten argument jest idiotyczny. I teraz najlepsze jest to, że jak sobie sprawdzicie te komentarze, to na przykład jest też y, komentarz, że to jest jakaś prorosyjska narracja i że w ogóle w Polsce jest rusofobia i że to i że tamto, ale ja mam pytanie. Czy kojarzycie na przykład pakt Ribbentrop-Mołotow? Jak Rosjanie zaatakowali Polskę podczas drugiej wojny światowej? Czy kojarzycie na przykład zbrodnie katyńskie? Jak polscy oficerowie i polskie elity były mordowane? Czy, czy wy na przykład kojarzycie rozbiory? Jak między innymi ruskie podzieliły sobie Polskę na mapie? Czy wy na przykład kojarzycie trzymanie Polski pod żelazną kurtyną i jak w Polsce wszystko było na karteczki, ponieważ wszystkie materiały były przekierowywane do Rosji? Jak w Polsce cukru nie było. Mieliśmy nadprodukcję cukru, ale nie było cukru w Polsce. Dlaczego? Bo wszystko było przekierowywane do Rosji, eksportowane. No to jest abstrakcja. I czy wy teraz na przykład, nie wiem, kojarzycie, żeby Polska odzyskała wrak Tupolewa po katastrofie smoleńskiej? No nie. Skąd się w Polsce bierze rusofobia? Czy macie jakiś pomysł? Czy to może mieć podłoże historyczne, a nawet w wydarzeniach czasu rzeczywistego? No to jest abstrakcja, no. No to jest abstrakcja. No i teraz ja wątpię, że to był, że to, że to, że to stoi za tym rosyjski wywiad, to, tamto, sramto i whatever, nie? Natomiast, czy za tym stoi bezpośrednio Maciak? No wątpię. Nie wierzę w to. Pytanie, co wy macie do Putina? Naparza banderowców to źle, rusofobia robi sieczkę z mózgu. Nie, to jest głęboko zakorzenione i to ma podłoża historyczne. I słuchajcie, teraz jest jedna przezabawna rzecz, którą możemy zrobić. Bo wiecie, co trzeba robić z botami. Ban. Ban. Bo tu nie chodzi tylko o poglądy, tylko o to, że zabierze część elektoratu Brauna. Ban.
Stalinowski. Ban. Proszę nie przekręcać słów pana Maciaka. Ban. Pytanie, co wy macie do Putina? Ban. Co sądzisz o prowadzący o zbrodniarzu Netanyahu? Ban. Chyba nie rozumiesz Maciaka. Ban, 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 ban. Młody człowieku, już cię zmanipulowali. Po pierwsze, nazywanie kogoś młodym człowiekiem jako argument jest inwektywą. Co mam ci powiedzieć? Śmierdzący starcze? Mam używać staruchu, już cię zmanipulowali? To jest inwektywa. Tutaj było, był komentarz, że Stanowski naprawdę podziwia Netanyahu. Dlatego powstał na kanale Zero materiał, gdzie jest jeden ambasador Izraela za to, co zrobił w kanale Zero polski ambasador, nie? Mhm. Logiczne. dwudziestego pierwszego listopada Międzynarodowy Trybunał Karny wydał nakaz aresztowania izraelskiego premiera Bibi Netanyahu za zbrodnie przeciwko ludzkości. Co to ma do rzeczy? Ban. Jedziesz na Putina, a czy on ma jakiś wyrok, że jest zbrodniarzem wojennym lub jakikolwiek inny, to doprowadźcie go przed trybunał, to dostanie wyrok. Ban. Abstrakcja jest totalna, ale możemy sobie zrobić ankietę. Słuchajcie, zróbmy sobie ankietę. Może macie inne zdanie. Czy komentarze pod potem o Maciaku są pisane przez boty? Może nie są. Może na tym streamie jest tyle botów, że nagle ludzie stwierdzą, że, że tak nie jest. No ale kurde, dziewięćdziesiąt trzy procent osób twierdzi, że tak. Ciekawe. A ty co z Putinem kawę piszesz, że wiesz, on w stresie jest, jak wysłuchuje jego wypowiedzi, on stresu nie ma, ale Zachód musi uważać. Ty nawet nie umiesz po polsku, towarzyszu, pisać. Przecież to Maciak by go zmiażdżył pod względem wiedzy i merytoryki. Stanowski to człowiek systemu, pokazał swoją twarz. Wątpię, żeby go zmiażdżył. Myślę, że wszystko, co powiedziałby Maciak, byłoby do odbicia. Właśnie o tym mówiłem w tym szocie, ale go nie obejrzałeś, tylko jesteś botem, który przyszedł i skomentował jakkolwiek. Jestem więcej niż pewna, że nigdy nie słuchałeś pewnych wypowiedzi pana Maciaka. Aha, fajna kropka. Pytam, Y nie dajemy z duże, na jakiej podstawie dajesz opinię, że jest op prorosyjski? Towarzyszu, translator ci się wali. Ja jestem pro, pro, prorosyjska, jestem pro-prorosyjska. Towarzyszu, wiemy! Naprawdę wiemy! Słaba analiza, widać, że nic nie wiesz o Maciaku. Bardzo chętnie bym się dowiedział! Dlatego szot kierunkowany jest na to, że Stanowski źle się zachował, a nie Maciak! Wy kurwa debile! Jak można być tak głupim? Ja wiem, że ci się translator zepsuł i po rosyjsku ten film ci się nie przetłumaczył prawidłowo i nie przejrzałeś całego, bo masz to gdzieś, ale towarzyszu, obejrzyj ten materiał następnym razem, bo właśnie sobie zrobiliście pod górę.
To jest taka abstrakcja, że to jest hit.